Każda śliwka jest smutną historią owocu, który mógł być winem. Robić wino czy wędzić? Oto jest pytanie. Ale po co wybierać? Niech Janek uwędzi, ja zrobię wino. Ale a propos wędzenia. Dzisiaj pokażę Wam danie, które normalnie się grilluje, ale ja je uwędzę. Witam w kolejnym odcinku, bo domowe jest lepsze. Dzisiaj zrobimy bomby habanero. Danie, które ma być pikantne, mięsne, serowe, pikantne, mięsne i pikantne. Nie wiem, czy mówiłem. Będziemy potrzebowali mięso wieprzowo-wołowe, dobrze roztapiający się ser, pietruszkę, czosnek, trochę pieprzu, trochę papryki ostrej, słodkiej, dużo habanero, dużo boczku oraz sos Worcester, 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 Worcester. Proporcje wszystkich składników znajdziecie w opisie filmu. Przesiekamy kilka ząbków czosnku. Te czosnki. Czy siekałeś kiedyś czosnek? Przed kamerą. Trochę to byle jak siekam. Wrzucam przesiekane cztery ząbki czosnku. Następnie przechodzę do posiekania pietruszki. W moździerzu gniotę pieprz. Dodaję ostrą i słodką paprykę. Paprykę dodajcie według uznania, w zależności czy chcecie, żeby piekło raz czy dwa razy. Sól, sos Worcestershire. Teraz muszę to wszystko wyrobić. Wyrabiamy do uzyskania jednolitej konsystencji. Mięso mam już wyrobione, biorę się za habanero. Każdą z papryk muszę naciąć i wpakować tą sera, ile się tylko zmieści. Jeżeli wolicie troszeczkę delikatniejsze, to możecie wyjąć pestki. Tylko po co? Lubicie ostre? Eee, to będziecie mieli przejem. Podobno jest taki świetny myk, że jak się kroi cebulę i łzawią oczy, to wystarczy trochę habanero wetrzeć w oczy i już nie łzawią od cebuli. <laughs> Pyk, pyk, byle jak. W ogóle jest wiele, wiele krajów, w których się robi na paprykach nalewki. Jedna z bardziej znanych wódek z okolic Ukrainy, Białorusi i Rosji yy, to jest właśnie nalewka na ostrych paprykach. A są też takie na chrzanie. Jeśli chcielibyście zobaczyć, jak się robi taką nalewkę na habanero albo na innych ostrych paprykach, dajcie znać w komentarzach. Teraz każdą paprykę trzeba oblepić porządnie mięsem.
Moje psy już się nauczyły jeść ostre. No bo, ponieważ ja jem dużo ostrego. Pewnie dziewięciu na dziesięciu weterynarzy nie lubi to, <laughs> ale możemy przejść do następnego etapu. Każdą z bomb teraz musimy owinąć dookoła boczkiem. Na moim stole są już nasze habanero bomby. Pojawiła się też wędzarnia domowa, balkonowa, duża, rodzinna oraz zrębki i paliwo. Będziemy te habanero bomby wędzić, ale to nie będzie takie zwykłe wędzenie. Wędzenie samo w sobie powinno być w niskich temperaturach, do siedemdziesięciu stopni, nic wyżej. My zrobimy coś, fuzję między barbecue, grillem a wędzeniem. Wyjmuję ze środka ruszty, które nam się przydadzą za chwilę. Muszę do środka włożyć zrębki. Zrębki, fajna sprawa, ponieważ różnymi, różnymi typami drewna można uzyskać różne smaki. Dzisiaj wybrałem czereśnie. Jak to działa? Tu są dwa palniczki, do których wlejemy paliwo żelowe. Paliwa pakuję dużo, bo same otwory wlotowe powietrza. To powinno wystarczyć na troszeczkę ponad godzinę. Nam chce celować w półtorej godziny tego naszego wędzenia. W dosyć wysokiej temperaturze być może uda się uzyskać około stu czterdziestu do stu pięćdziesięciu stopni. Pokrywę kładę na palnikach i wsypię zrębki. Wsypuję ich całkiem sporo i równomiernie rozkładam na dnie wędzarni. Wkładam tackę tłuszczową, żeby ten tłuszcz, który będzie nam się wytapiał, a będzie się wytapiał, ma nam nie wpaść na zrębki i nie zaburzyć tego aromatu czereśniowego. Wkładam pierwszy rożen do samego dna. W zestawie są aż trzy rożna, które możemy ułożyć piętrowo, wykarmić się w zasadzie całą rodzinę. To nie jest wędzarnia tylko dla singli. Ja dzisiaj wykorzystam tylko jeden rożen, tam będzie naj-, najwyższa temperatura. Układamy nasze bomby habanero i zaraz przechodzimy do rozpalania. Pyk, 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 byle jak. To już jest takie dobre! <laughs> Zamykam wędzarnię i rozpalamy. Tutaj tym pokrętłem możemy zdecydować, ile tlenu będzie się dostawało do naszych palników, dzięki czemu możemy regulować temperaturę wewnątrz. Ja dzisiaj muszę rozkręcić wędzarnię na najwyższe możliwe obroty, więc zero regulacji zostawiamy na pełnym, otwartym ogniu.
Słucham?
Straż pożarna.
Ja nie wiem, kto podpalił, ale ktoś podpalił.
Zaczynamy. Więc to na razie jest siedemdziesiąt, więc takie do kurczaczka.
Ale ja coś czuję, że na dole jest wyżej.
No na dole jest wyżej, zawsze na dole jest wyżej, na górze jest niżej.
Tak. Też mi się tak właśnie wydawało. Wiedziałem, że mnie zrozumiesz. <laughs> Jak pewnie zobaczyliście w poprzednim odcinku, zostawiłem sobie trochę soku. Gdzieś tu będzie link. Z jabłek oczywiście. No i stwierdziłem, że żyjąc ideologią Zero Waste, wykorzystamy go jakoś. Zrobimy mega glazurę do naszych bomb habanero. Mega prosta glazura, a jakże wspaniała. Miód w moim, w moim wydaniu faceliowy. Trochę sosu Worcester. Oh yeah. Oraz wspaniały domowy sok jabłkowy. Mieszamy to wszystko do uzyskania jednolitej konsystencji. Proste, domowe, lepsze. Co ile glazurujemy? Chodzi o to, żeby nie otwierać tego za często. Tam ma przejść to tym dymem, być takie mocno nadymione, więc maksymalnie ze dwa razy. Ja myślę, że po godzinie i po kolejnych jakichś piętnastu do dwudziestu minutach tuż przed wyjęciem. Na szczycie mamy około stu, stu kilku stopni, czyli przy dnie będzie to nasze szacunkowe sto czterdzieści. Jak widzicie, cały ten dym wchodzi bezpośrednio w nasze bomby i w ogóle nie wychodzi na zewnątrz, więc śmiało możecie ustawić nawet taką wędzarnię na balkonie i nie musicie się martwić o interwencję sąsiada. Przy takich potrawach jak, jak ta, którą właśnie robimy, czyli mokre mięso surowe, ona będzie kapać. Dlaczego?
Dlaczego? Dlaczego?
Unosi się para i zbiera się na pokrywie. Dlatego przy otwarciu do glazurowania za każdym razem warto przetrzeć ręcznikiem papierowym pokrywkę. Oraz jeżeli macie taki piękny kamień jak ja, warto położyć na dole ręcznik, żeby to ładnie potem wytrzeć. Show must go on. Zobaczcie, jak ten boczek pięknie obkurczył te nasze bomby. W międzyczasie wytrę sobie pokrywkę i będziemy nasze bomby glazurować. Nie trzeba dużo, ale każda musi trochę glazury dostać. Zamykamy i zostawiamy na kolejne piętnaście minut. Półtorej godziny minęło. Zobaczmy, jak wyglądają nasze bomby. W powietrzu unosi się cudny dym, czereśniowy, taki mocno owocowy, nieduszący. Otwórzmy sobie. Wygląda to tak, a w środku ser się tutaj pięknie wytopił. Spróbujmy, jak w smaku. Mm. Genialne, dymne.
O!
Przyszedłem ci oddać cukier.
A czemu tego cukru tak mało?
No to jest właśnie inflacja.
Jak chcesz, spróbuj naszych bomb habanero.
No wyglądają naprawdę genialnie. Bardzo ostre.
Zapieczę dwa razy.
Mmm.
Hmm?
Smak, aromat wędzenia. Coś naprawdę wspaniałego. Ale jest ostre solidnie.
Tu jest gorąco, ale myślę, że w moich ustach jest przynajmniej z tysiąc stopni więcej.
Hmm.
Ciężko opisać, jak to smakuje. Musicie to zrobić w domu.
Bo domowe jest lepsze. No teraz nas wykończy za chwilę ta papryka.
O!
Myślę, że nie musimy tutaj specjalnie udawać. Moc tych bomb jest naprawdę bombowa. Jestem zamieciony kompletnie. O Boże. <laughs> Ale to jest moc.
Jakie one są ostre. One są takie ostre, że aż zapomniałem przypomnieć wam o dzwoneczkach, łapkach, subskrypcjach i tym wszystkim innym, że muszę się napić. A, i konkurs. Napiszcie, do wygrania jest taka wędzarnia balkonowa, w jakiej robiliśmy nasze bomby. Napiszcie w komentarzu pod filmem krótki wierszyk o wakacyjnym wędzeniu. Wszystkie rymy dozwolone. Oglądajcie nas co tydzień, jak zawsze w środę o osiemnastej. Cześć.